Nie wiem. A ty czemu?
Siemanko, to już czwarty odcinek i dzisiaj zakupiłem tego bizona i będziemy go za chwilę testować. Czy odpali, jak nie odpali, to będzie git.
No też.
To będzie źle, znaczy. Chyba odpali?
Nie, bo ma grupę, to mu chyba też wywaliło neta.
Odpalił? Jedzie. O kurczę, odpalił. Możemy go.
Neta albo to.
Dobra, idziemy. Idziemy szybko. Idziemy, idziemy, idziemy.
To.
Dzień dobry. Ja chcę kupić tego bizona. Dobrze, to proszę o 500 zł. 5000 proszę. O, dziękuję bardzo.
Ja sobie doma nagle was wywaliłem. A,
Dobra, dobra.
nie.
Na razie, widzowie, jadymy do domu. I więcej informacji. Dzisiaj jeszcze rozpoczniemy sianokosy. Ja teraz nie będę gadał, bo nie mam po co. Pa.
Jadę do sąsiada pożyczyć kosiarkę, bo nie, moja nie idzie wyjść z garażu. Nie wiem czemu. To tu ja muszę sobie podejść. Gdzie to się robiło? O, 50.
To będzie koniec tego odcinka.
Dziękuję.